Cześć, z tej strony Zomal, a to jest mój pierwszy audiolog. W audiologu będą omówione recenzje gier, tak samo let's playów. Z let's playów możecie się sobie spodziewać takich tytułów jak Call of Duty, Medal of Honor, Battlefield. Typowe strzelanki dla nas, dla mnie i dla was. Cóż, mogę jeszcze powiedzieć, że to będzie już pierwszy audiolog. Tu macie na razie omówione tytuły. Dopiero w drugim audiologu pojawią się odstępy czasu, w których będzie wrzucane filmiki. To tak zależy bardziej ode mnie, nie zależy od czasu, który poświęcę na to. Cóż, nie będę już o tym wam mówił, bo audiolog by mógł trwać z godzinę, a czasu niestety nie ma. Więc sam co powiem. Będą naprawdę fajne let's playe, będą tak samo fajne recenzje gier. Na pewno nie pominę bardzo ważnych tytułów, będziecie mogli je podawać w komentarzach. Ten, który będzie miał najwięcej łapek w górę, po prostu sobie wybiorę. Bo na pewno nie będzie jeden, ale będzie kilka. Ale ta gra, która przykładowo znam, po prostu mi ją bardzo dużo osób poleci, pojawi się na recenzjach, na recenzji, a do let's playa to nie wiem, jak to będzie, ale spokojnie, nie bójcie się. Jak mi się sama spodoba, to osobiście zobaczycie ją. I cóż, nadchodzi powoli koniec już mojego audiologa, więc na sam koniec powiem tylko tyle, że chciałem się z wami pożegnać i życzyć wam po prostu udanych po prostu tego coś, co można.